Jedziemy właśnie do jednej z fabryk fajerwerków, gdzieś tam w górach. Byliśmy właśnie na toalecie chińskim CPN-ie. Normalne dziury w podłodze. Na Małysza. Nie będę wam pokazywał, bo to nie wypada. No, dziury nie widzieliście na Małysza, ale schludnie, żeby nie było.
Raz.
Pola ryżowe.
Mhm. Że jak będziemy wracali, to poprosimy, żeby się zatrzymali. Bo ja sam bym sobie takie pole ryżowe zobacz. Jak wygląda
Pole ryżowe. Tam pani daleko. Proszę bardzo. Z chińską czapeczką zbiera ryż. Może nie zbiera, bardziej plewi. Więc w dzisiejszym dniu latamy tylko od fabryczki do fabryczki. Tych fabryczek jest ponad 400 w tej okolicy, ale mamy tylko parę, gdzie wyrywkowo zabieramy towar na strzelanie. A gdzie oni poszli? Kibel, kibel. Tak jak stołóweczka.
Tu masz tak jakoś odłożone.
A są. No i cygaretę. Widzisz? Taka ławeczka. Kiedyś takie ławeczki były u nas. Siadało się. U nas są brzozy, a tutaj jakie bambusy wielkie rosną. Ja pierdzielę. Ale jakie fajne. Tu jakie takie ala drzewko na styl bonsai robione. A potem gdzie nie sięgnąć, to wszędzie pola ryżowe. Ale fajnie. Taki dobry wietrzyk wieje.
Tu masz wypełnienie do moździerzy.
<laughs> Tą glinkę?
No.
No. Chłopaki ogarniają temat. Słuchajcie, pytam się Michaela, co to oznacza. Są to chińskie symbole, które mają zapewnić temu miejscu bezpieczeństwo. Więc no cóż mam powiedzieć, no. Jeśli faktycznie to działa i wierzę w to, tak najbardziej. Szanuję po prostu przede wszystkim. Więc tak to wygląda wszystko.
O! Oh damn.
Dobra, jak idziecie? Jak idziecie z Michaelem? Z czapeczkami.
Więc słuchajcie, ja tego vlogasa prawdopodobnie będę kończył.
Filmy wiecie za
Chyba że jeszcze wam coś tam nagram z miasta, ale raczej pojadę tylko jeszcze coś zjem. I idę się kłaść spać. Jest godzina 19 naszego czasu polskiego, to jest godzina gdzieś 13. Po prostu oczy mi się zamykają, kawy nie piłem. Jeszcze jetlag mnie trzyma, więc dzisiaj tak się elegancko, kulturalnie położę koło 21, 22 i dzięki temu wstanę jutro 7, 8 i będę jak nowonarodzony, bo jutro jest naprawdę dużo fabryk itp. Itd., więc tam będzie też co nagrywać na główny kanał. No i w ogóle to pieczywa się nie je. I to takie odbicie od kontentu, nie? Zmęczony po prostu jestem. Dobra, jak coś to jeszcze wam dogram, ale już jestem po prostu... Jadę na systemie awaryjnym. Po całym dniu czas coś zjeść. Italiano restauracja. Coca-Colka. Z takimi napisami.
Very tasty.
A tutaj mamy
Pepperoni, sauce and
Dr Pepper kokosowy. Zarąbiste połączenie smaków. Ogólnie knajpka dość popularna, jeśli chodzi o branżę pirotechniczną. Tam jest cała masa zdjęć różnych importerów. W tym znaleźliśmy Piromaxa i kogoś jeszcze znaleźliśmy. Pantę.
Fanta.
Panta. A tam jest masa zdjęć z białym pieskiem. A tam nasz kuchcik robi dla nas pizzę. Ale zasługuje na podziw to u góry.
No, trochę jak z obrazów Michała Anioła, nie?
No. I akurat dzisiaj jest ostatni dzień funkcjonowania tej knajpki i ja później ją przenoszę.
Na farcie.
Ale na farcie. Ale widać, po mordzie jestem zmęczony już.
Też mają ostatnio.
哦，一个等于是，但是他本身是，就是我见到我这个他就是他的本身我把那个嘛就。
Okrągły stół. Widzę na ostro, widzę.
A jak? Będąc w Chinach i nie zjeść ostrego, to tak jak być w Watykanie i papieża nie zobaczyć.
Jakie fishes. O! O, już żarełko sprzątnęli. Tutaj była normalnie surowizna taka. Krabiki, nie krabiki, podroby. Tam jest kuchnia. No co, zostały tylko ślimaki i już tak nie ma. O. Czeresienki, ale nie chińskie. Tu jakieś pomidorki. Zobaczcie w ogóle to. To są winogrona. Jakie w ogóle gęściochy. I nie smakują jak winogrona. Liczy.
我跟老师说一下，就是我耽误了接你的时间，好不好？
Nie. Pokaż banerek.
好，我现在给老师发信息，帮我挂掉电话。
Jafę nas i sobie tak usiądziemy.
Kawunia.
Może być, ale mimo wszystko uważam, że rolka taka mówiona, gdzie bezpośrednio mówisz do kamery, jest dużo, dużo lepsza, nie?
Dymy jeszcze nie zrobione.
Mhm.
Jest taka, wiesz...
O.
Czyli najpierw kartela.
Najpierw skupmy się na kartelu. Nie traćmy czasu. Skupmy się na kartelu.
Tu chłopaki się szykują. Pa jak wcina. Pa, pa, pa jak szpak. Ty, ale te winogrona smakują jak liczi.
One są zbyt idealne, coś tutaj jest.
Tak, one są zbyt idealne.
Tutaj wszystkie owoce takie są w tych sklepach.
Fajny kontrast. Tam takie wieżowce 30-piętrowe, a tutaj osiedle takich bogatych domków, oczywiście strzeżone. My tu przyjechaliśmy robić biznesy. To jest droga właśnie i tam jest daleko brama, że tak to się fajnie ciągnie. No i tam właśnie daleko widać góry i te wieżowce. Z 36 stopni jest mega gorąco, ale nie ma takiej duchoty, jeszcze nie padało, ale od asfaltu to grzeje jak ta lala. Dzień kolejny. Przejechaliśmy do działającej fabryki, do innej prowincji przyjechaliśmy, bo w tej prowincji, gdzie wczoraj lataliśmy, doszło do wypadku, gdzie fabryka zrobiła. I przez to, że fabryka zrobiła boom, no to wszystkie inne pozostałe fabryki w tamtym rejonie zostały zamknięte. Dlaczego? Nie wiem, czy za karę, czy dla ostrożności, nie mam zielonego pojęcia. Teraz przejechaliśmy do innej prowincji. Jakoś, nawet nie wiem jak. Boguś, jak się ta prowincja nazywa? Boguś! Jak się ta prowincja nazywa?
Prowincja Hunan.
Nie, Hunan to nie.
A, what is the province of this?
Jiangxi. O, jesteśmy w Jiangxi.
Jiangxi.
I tutaj jeszcze fabryki działają prawdopodobnie do połowy lipca albo do końca lipca. Widoczki z tyłu eleganckie, fajne. I tutaj wam nagram, jak się produkuje fajerwerki, ale to już będzie na głównym kanale. A na tym będziecie widzieli, jak to wygląda mniej więcej życie chińskie, ale mega mi się tu podoba. Mega jest czysto, schludnie, no i każdy jara szlugi. Mnie już każdy oferuje szlugi, kaczor miałby tutaj raj. Wszędzie można jarać. Mała wycieczka była po fabryce fajerwerków. Oczywiście za dużo też nie mogliśmy zobaczyć ze względów bezpieczeństwa. Za mną to się wszystko rozciąga, te domki. Nie tylko za mną, bo i z tamtej strony się wszystko ciągnie, i z tamtej strony się wszystko ciągnie. Ech, fajnie, urokliwie, ale bardzo gorąco. Teraz wreszcie jakiś tam nieduży wietrzyk jest, więc no, Ciężką pracę tu mają, to nie powiem, że nie dość, że jest niebezpieczna, bo pracować przy fajerwerkach to też nie jest I love you. To też jest to praca w trudnych warunkach, chodzi o temperatury. Przypuszczam, że w okresie styczeń, kwiecień to jest zimno, tu nie mają norek ogrzewanych, więc marzną łapki, a okres maj, lipiec mają saunę. Więc i tak źle, i tak niedobrze. Zobaczcie teraz, jak to wygląda. Piękne widoczki. No. Wygląda przepięknie.
Zatrzymaliśmy się gdzieś na polu, żeby porobić testy z sampli dymów.
Biedny Chińczyk by się wywrócił, patrząc na nas. Widział?
Ej, to ja mam wrażenie, że połowa tej miejscowości należy do tego bossa. Bo tak się zatrzymać gdziekolwiek, żeby odpalać, to chyba nie bardzo.
No. Po całym dniu strzelania przyszliśmy coś zjeść na miasto. <laughs> Takie tyci krzesełeczka są. Which country? Poland.
波兰啊。
Poland. O. <laughs> Kaczor, jak będziesz kiedyś to oglądał, musisz tu kiedyś przyjechać. Fajki za darmo wszyscy rozdają, jak ci widzą. Miałbyś takie branie, że jeszcze byś tu został. Byś był Mr. Ducky.